Czy znasz to uczucie, kiedy wpadasz na genialny pomysł, ale zaraz za chwilę zaczynasz wątpić w siebie? A co jeśli mój pomysł jest głupi? A co jeśli ten pomysł zostanie ukradziony? Takie myśli potrafią zabić każdą inicjatywę, zanim jeszcze zaczniesz cokolwiek robić. Ale wiesz co, genialnych pomysłów nie należy chować do szafy. Należy znaleźć w sobie odwagę, aby pokazać je światu i zacząć je realizować. W projekcie Startuj z pomysłem InnoStart Hub Polska chcemy pomóc Ci zrobić pierwszy krok. W tej drodze będzie towarzyszyć Ci Twój mentor, który pomoże Ci przejść przez każdy etap realizacji Twojego projektu. Od chaotycznej idei i pomysłu po konkretny prototyp. Zero zagubienia i blokad, pełne wsparcie i wiara w Twoje możliwości. Ja nazywam się Natalia Kłubko, jako ambasadorka tego projektu oraz specjalistka do spraw zarządzania zasobami ludzkimi pomagam młodym ludziom w odkrywaniu ich potencjału oraz budowaniu marki osobistej w mediach społecznościowych, która przyciąga uwagę pracodawców oraz partnerów biznesowych. Wystartuj z pomysłem, bo świat potrzebuje właśnie Ciebie, z Twoją kreatywnością, uporem i motywacją do działania. Dołącz do projektu Startuj z pomysłem InnoStart Hub Polska i pokaż, co potrafisz.